Oglądacie OneMillionNews. Informacje ze świata blockchain i kryptowalut. Krzysztof Krężołek, zaczynamy. Bitcoin może przyspieszyć gaszenie pożarów w Australii. Cały świat łączy się i organizuje pomoc Australii na walkę z pożarami. Celebryci przekazują donacje, ludzie w mediach społecznościowych organizują zbiórki. Każdy dokłada swoją cegiełkę. Pieniądze przekazywane są zarówno na walkę z żywiołem, jak i pomoc dla cierpiących i wymierających zwierząt. Swój udział dokładają również miłośnicy kryptowalut. Został bowiem stworzony specjalny adres bitcoinowy, na który można przesyłać datki. Środki przesyłane są do Rural Fire Service w Australii. Bitcoin i inne kryptowaluty mogą okazać się nieocenione, gdyż środki przesyłane docierają na drugi koniec świata bardzo szybko, a prowizja jest bardzo niska. Czas w tej sytuacji pełni kluczową rolę i dla przykładu wspominamy, że wiele przelewów bankowych dociera z opóźnieniem, ponieważ banki nie pracują w weekendy. Nowa bezpieczna przystań dla inwestorów. Do tej pory w trakcie eskalacji konfliktów geopolitycznych bezpiecznym aktywem tradycyjnie było złoto, jen japoński oraz frank szwajcarski. To do tych aktywów najczęściej uciekali inwestorzy w momencie wzrostu niepewności rynkowej. Jak pokazuje konflikt na linii U S A Iran, Bitcoin również zalicza się do tych bezpiecznych przystani, odnotowując znaczące wzrosty podczas ostatnich sesji handlowych. Warto zauważyć, że aprecjacja wtorkowa miała miejsce przy najwyższym wolumenie od połowy zeszłego miesiąca, a obrót zdecydowanie wyróżniał się na tle raczej spokojnych sesji, gdzie wartość wymiany jest raczej ograniczona w ostatnich miesiącach. Ubisoft dostrzega potencjał technologii blockchain. Jak wiemy, rozwój e-sportu na świecie rozwija się bardzo dynamiczny. Trudno znaleźć wśród młodego pokolenia kogoś, kto nie miał styczności z grami komputerowymi. Gigant na rynku gier, Ubisoft, nawiązał współpracę z Ultrą, platformą do gier, którą niektórzy starają się opisać jako Steam na blockchainie. Użytkownicy mogą na niej zarabiać cyfrowe waluty, kupować gry i odsprzedawać je. Ubisoft nie patrzy na konkurencję i obserwując trendy, stawia kolejny krok do przodu, dostrzegając potencjał technologii.
Greta Thunberg wspierana przez twórcę Tron. Tuż pod koniec roku świat obiegła informacja o tym, że Justin Sun, założyciel Tron, publicznie zobowiązał się do przekazania miliona dolarów na działania młodej Grety. Deklaracja wywołała spore zdziwienie, gdyż nastolatka walczy z globalnym ociepleniem, co może uderzyć również w kryptowaluty. Twórca Tron natomiast tłumaczy, skąd ten pomysł. Zdecentralizowane rozliczenia i zdecentralizowane finanse są całkowicie obsługiwane przez komputery w systemach przetwarzania w chmurze, eliminując w ten sposób potrzebę przechowywania dokumentacji papierowej i zapisów na papierze. Tego rodzaju zapisy wymagają wysyłki pocztą, która odbywa się za pośrednictwem samochodów. Cały proces poznania klienta wymaga również interakcji twarzą w twarz, co czasami sprawia, że ludzie muszą się przemieszczać. Wszystko to nie będzie obowiązkowe, gdy wykorzystywane zostaną systemy zdecentralizowanych finansów. Jak wiemy, wydobywanie kryptowalut metodą Proof of Work pochłania bardzo duże zasoby energii. Dlatego według twórcy projektu powinniśmy przejść na wydobywanie metodą Proof of Stake, czyli od ilości posiadanych monet na adresie. Internet prosto z kosmosu. Choć słyszeliśmy już wcześniej o projektach kryptowalutowych, które chcą stworzyć zdecentralizowany internet w kosmosie za pomocą sieci satelit, to najaktywniej działa w tym kierunku Elon Musk i jego SpaceX. Pierwsze satelity zostały umieszczone na orbicie w maju, kolejne w listopadzie, a szóstego stycznia tego roku kolejne sześćdziesiąt satelit, co daje nam łącznie sto osiemdziesiąt satelit na orbicie. Jednak aby zasilić tylko Stany Zjednoczone w szerokopasmowy internet, potrzeba ich od czterystu do ośmiuset sztuk na niebie. Celem biznesmena jest umieszczenie czterdziestu tysięcy obiektów. Co to oznacza dla kryptowalut? W przypadku chęci wyłączenia internetu przez instytucje takie jak na przykład rząd, Bitcoin cały czas może działać prosto z kosmosu. Na dziś to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku OneMillionNews. Pozdrawiam.